Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich serdecznie w kolejnym dniu turnieju. Czwartym chyba z rzędu. Pamiętaj, że w każdej chwili możesz wesprzeć nasz kanał. Na zrzutce, na Patronite, możesz go zasubskrybować lub dać lajka. Liczymy na Ciebie. Zobaczmy, kogo nam tam dzisiaj algorytmy poprzydzielają. Ostatnie dwa dni bardzo dobre. W pierwszym dwie porażki, potem na czysto. Zobaczymy, jak to będzie szło dalej. Tu by się nam przydało zaatakować żółtym, ale nie zaatakujemy, bo nie mamy nikogo fajnego w żółtych. Więc mamy ich w nosie. Zaatakujmy. A może zobaczmy jednak, kogo my tam mamy w żółtych. Bo tu dwa fiolety to szkoda by było przegapić. Czekajcie, czy... Aha, nie ma żółtego chyba w ogóle w tym turnieju, tak? Dobrze pamiętam? Ja już zapominam. Nie ma żółtego, no to <laughs> nie trzeba zmieniać nic. Gotowe. Słuchajcie, no ten zestaw przyniósł nam szczęście, więc no nie zmienia się zwycięskiej drużyny. Niestety już znowu wszyscy 2800, jak tam oddziały u jego mościa. Na szczęście nie za wysoko. Walczmy. Okej. O! I takie początki to ja szanuję, takie początki to ja lubię. Szkoda, że nie mam fioletowego, no ale nie można mieć wszystkiego. I świetnie, bo teraz butelko głowy może nas w pompę pocałować. Fioletowego nie mamy, ale teraz to zrobimy taki myk. Właśnie, butelko głowy walnie tylko tutaj. My ściągniemy sobie tak te kolorki, niech oni nam się ładują jak najmocniej. Przydałby nam się jednak tutaj mimo wszystko pięknie. Pięknie. Dobra. Spróbujmy teraz jednak trochę z zielonym. Jest, trochę się pokazało. Miejmy nadzieję, że on się załaduje. Niestety misiu się nie załadował i to jest minus. Aha, bo ma spowolnienie many miał na sobie. No trudno. To teraz zróbmy tak. To ona i tak się załadowała, to musimy tu przywalić w taki sposób. Tu musimy ją dalej walić. Niestety za chwilę nas wyciągnie. Och, pięknie, lekarz poszedł się walić właśnie. Więc my się wzmocnimy, uleczymy i to nam może uratować krzewo niedźwiedzicę. I zrobiłbym to w taki sposób. Niestety tu będą dwa mocne ataki, bo zielonego nie mamy. Ale mocno 676, ale na szczęście obydwa w tego samego. Dobra. To walimy dalej tak. Tu mamy osłabienie od niebieskiego. Tu mamy czerwonego, ale czerwonego już nie mamy. Dajcie mi zielonego.
Ona mi zżarła manę. Ten mi kogoś tutaj walnie za chwilę. Albo nie walnie, nie, walnie jednak. Ale nic mi nie zrobi. Krzewo niedźwiedź odpali. Tu uderzymy niebieskiego i pozbędziemy się tutaj któregoś. Nie pozbyliśmy się, bo on odżył. On żyje! Dobra, niech żyje. Za długo nie pożyje. No chyba, że będzie się odradzał wiecznie. Niestety ściągnęli mi już lekarza. Ile tych odrodzeń może być? No dobra, dwa wystarczą. No i pięknie. I my się znowu uleczymy. Aj, mogłem czerwonym. Zapomniałem. No ale to niewiele zmienia. Jak to niewiele zmienia? Pięknie. Świat się zmienia, a my wciąż tacy sami. Dalej. Ruszajmy na kolejną bitwę. Tu by się jednak przydał drugi niebieski. Zdecydowanie. Zamiast tego. Zwłaszcza, że tam jest czerwonka. Drugi niebieski. I teraz mamy do wyboru. Szybko. Ten, ale ten do 400% może walnąć. Ten też szybko, ale 300. Ten słabo, ale 116. Wszystkim minus. Tego mogłem kurczaka zrobić, ale nie zrobiłem. I go nie zrobię, bo dostałem siewcę przed chwilą z losowania. Zapraszam do obejrzenia na żywo. Dobra. Zależy mi na szybkim, konkretnym ataku, niestety. Szybkim w sensie takim celowanym. O właśnie. O właśnie. Raz. Pięknie. Cztery. Dwa. Coś fantastycznego. Trzy. I cztery. Maszerują oficery. Dobra. Ok. Teraz tak, tu chcę podejść zielonym, żeby zrobić sobie diamencik zielony. Niestety on się... Nie, on się nic. Ona się niestety uleczyła, ale my też się uleczymy i walniemy krzewinę. Nie mamy czerwonego, ale mamy niebieski, a on ma obniżone od niebieskiego. A co, ja nie odpaliłem Grave'a w końcu? Coś tu się pomyliłem. Tu dałem źle odwrotnie, ale nie szkodzi. Mamy czerwonego, dobra. Zielonego walniemy. Niestety żadnego mojego zielonego nie ma tam, gdzie bym chciał, żeby był. My się tu leczymy cały czas. Dobra, to czerwony dajmy. I tu niebieski. Dobrze, bardzo dobrze. Za chwilę się pozbędziemy lekarza. I to pozbędziemy się go teraz. Uderzymy tak, uderzymy dwa. Uderzymy Wzmocnimy i uderzymy 3. I lekarza żegnamy. Świetnie. Ten nam odpali, ale nas to wali. Bo on nam nic nie zrobi. Załadujemy znowu niebieskiego. Oni się tam leczą cały czas. Aha. Bo ta zdołała odpalić. Nic nam nie zrobisz, chłopczyku. Dobra. Zróbmy to w taki sposób. Pięknie. I zróbmy to w taki sposób. I zróbmy to w taki sposób. Może tu spadnie więcej niebieskiego? Nie. Ale Grave i znowuż niebieski. I po robocie. Po raz kolejny na gładko. Ruszajmy. 2943, ale mocarze. No dobra, lecimy. I mają krzewoniedźwiedzicę, co zauważyłem pół sekundy za późno. <laughs> Nie przyjrzałem się temu składowi, przyznaję. Nie, nie mają. To ja go miałem. Aha, to ja spojrzałem na swój skład i zobaczyłem. Mają, jestem kurde głupi jednak. Mają krzewoniedźwiedzicę, ale wybaczcie, to już zmęczenie, wiecie? To już ewidentnie zmęczenie. Ajajajajaj, nie do końca chciałem tak. No ale dobra, jak już tak idzie, to niech idzie. Tylko co ja bym chciał dalej? Potrzebuję zielonego. O, właśnie tak. Za mocno, za mocno walicie. Tu nie walcie tak. Stop, stop. Kurde, rozwalili mi mojego snajpera. No ale dobra. Lecimy dalej. W zielonego inwestujemy. Tu znowu zielony. Niestety się ich czerwony teraz odpalił. Mocno biją. A ten słabiutko, ale ten już nie. Czerwony, bo się musimy tu zacząć leczyć. Bo nam znowuż tutaj zaraz krzewo padnie. Jak go jeszcze ktoś przeatakuje. Niepotrzebnie Waltazara atakowałem teraz, bo on mi rozwali krzewo niedźwiedzicę. No właśnie, ale i tak by rozwalił. Nic by to nie zmieniło. Tego mogę nie wygrać. To już jest, on już jest pod 3000 podchodzi, to już jest grubo za grubo, słuchajcie, wiecie? Tutaj już niewiele mogę zrobić. Nic właściwie nie mogę zrobić. Bo już oni jak walną, to po prostu to już ziemia się trzęsie. Łza na rzęsie mi się trzęsie. Trzęsie mi się łza na rzęsie. Już mogłeś chociaż, cholera, tu spać, żeby mi... O, ale walą. Dobra, chociaż może tego spróbujemy. Nawet go nie rozwaliliśmy, niestety. Leczymy się. Atakujemy, żeby chociaż jeszcze jednego walnąć. Dobra, jest. Więcej nic nie zrobię niestety, bo to jest, tu już jest za ostro, za srogo. Już oni wszyscy na 20 talentach, jeszcze z bardzo mocnymi oddziałami, to ja sobie właśnie mogę pomarzyć, żeby wygrać.
Ale broniłem się dzielnie. Mam nadzieję, że teraz trochę spadnę. Ruszaj na bitwę. No tak, spadłem. <laughs> Chciałem spaść bardziej. Kolejny bardzo, bardzo, bardzo dobry zestaw. Tu musimy z powrotem zamienić na czerwonego. Kogo ja bym... A może tego weźmiemy? Albo bałchanka? On strasznie słabo bije. Bardzo słabo bije. Nie będziemy mieli kim walić. Dobra. Lecimy w Sudriego, on jest super szybki, więc zobaczymy, czy nam się uda dotrwać do końca. Okej. Niestety musimy zacząć od tej. Za dużo tam poszło. Co teraz? Meduza na 20 talencie też bije po prostu piekielnie mocno. Ta zaraz zacznie leczyć. No nie mam tutaj nic, nie mogę, nic tu nie wymyślę, niestety. Choćbym kije zawrócił w Wiśle, to i tak nic nie wymyślę. No właśnie. I teraz kogo mi ściągniesz? To jest ważne pytanie. Bo to, że kogoś ściągniesz, to w ogóle nie ma wątpliwości. Albo nie, albo tak. Niestety wali dwóch. No właśnie, lekarz. Mocno, bardzo mocno. Ale robimy tak, robimy. Nie, robimy jednak tak, robimy tak i robimy tak. I robimy tak. Może Bjorn? Nie, Bjorn nie padł. Bjorn walnie. Bjorn się trzyma cholernie mocno, widzę. I jeszcze to leczenie. Krzewoniedźwiedzice mi tutaj traktują bardzo brutalnie. Bjorn znowuż już mógł sobie podarować. Dobra, może chociaż rozwalę tego skurczysyna, no. Dobra, rozwaliłem. Czy się udało naładować zielonego? Wątpię, ale się udało, jest. Trochę to przedłuży nasze konanie. Ta znowu walnie mocno. Ależ tutaj jest walenie w tej chwili. Walenie w basenie. Przestań mnie tak bić. Nie bij mnie! Czemu nie mam zielonego, no? Ani fioletowego, ani tego, ani niebieskiego. Dobrze, chociaż czerwony, ale tu by mi się niebieski przydał. Niestety ten walnie teraz bardzo słabo. Za słabo, żebym tu mógł namieszać coś, no właśnie. Nie ładuj go. No kurde, no zobaczcie, no. Gdyby go nie naładowało, to jeszcze miałbym szansę na wygraną, nie? Ale tak już jest pozamiatane.
No niestety, tym optymistycznym akcentem skończyliśmy ten turniej, a ponieważ mam całą masę filmów do wypuszczania, to nie będę go przedłużał. <laughs> I poprzestaniemy na tym, na czym jesteśmy. I cóż, widzimy się w tej serii w niedzielę, w następnym filmie. Do zobaczenia, miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia. Hej, cześć!